Świat się nagrzewa, by cię sprawdzić. Nie po to, by cię przyjąć. Każde spojrzenie mierzy teren. Każde słowo to ryzyko. Nawet zły oddech zdradza. Gniew nie krzyczy. On wypala znak. Pośpiech nie przyspiesza. On odsłania. Kto porusza się za bardzo, wydaje się. Chłód to nie pustka. To panowanie. To płonący puls pod skórą, powściągnięty. Kto nie ujawnia, co czuje, rządzi. A kto rządzi, nie musi ogłaszać, że panuje. Uczono cię, że mówienie zbliża, że odsłanianie buduje zaufanie, że otwarte serce to odwaga. Kłamali. Podatność jest cnotą. Tylko wtedy, gdy drugi nie ma nad tobą władzy. Na polu bitwy to wyrok. Wszystko, co ujawnisz, przestaje być twoje. Podzielona słabość to broń, która zmienia właściciela. Każde wyznanie otwiera drzwi. Każdy sekret oddaje również klucz. Wierzysz, że mówienie przynosi ulgę. Ale słuchacz waży każde słowo. Mierzy twoją konstrukcję. Odkrywa, gdzie się zginasz. I zachowuje to na właściwy dzień. Społeczeństwo nie uczyło cię siły. Uczyło cię przewidywalności. Uczyło cię uśmiechać się, gdy nie chcesz. Tłumaczyć się, zanim zostaniesz oskarżony. Przepraszać za samo istnienie. Chwalą przejrzystość. Ale przejrzystość to szkło. Pokazuje wszystko w środku. I pęka przy pierwszym uderzeniu. Kontrola rodzi się nie z ujawniania, lecz z odmowy dostępu. Im mniej wiedzą, co czujesz, tym bardziej stajesz się niełamliwy. Chłód to nie brak emocji. To tarcza przeciw grabieży duszy. Kto chroni swoje milczenie, nigdy nie będzie więźniem. Ciało to stały zdrajca. Zanim otworzysz usta, już zdradziło twoją historię. Napięcie ramion ujawnia czujność. Pochylenie głowy zdradza uległość. Pośpieszny gest zdradza strach. Ciało nie kłamie, ale można je wyszkolić. Opanować gest to opanować narrację. Strategiczna bezruchliwość to władza. Milczenie mięśni mówi głośniej niż tysiąc zdań. Kto umie użyć ciała, może rozbroić przeciwnika, nie poruszając palcem. Jeden krok naprzód może wyrwać grunt psychiczny. Odpowiedni zwrot spojrzenia może przypieczętować układ. W chaosie ten, kto trwa, staje się niewidzialną osią siły.
Głos to nie dźwięk. To ostrze. Niewidzialna obecność, która tnie bez dotyku. Barwa, pauza, rytm. To są prawdziwe ciosy. Mówić cicho znaczy zmusić drugiego, by się nachylił. Mówić wolno znaczy zmusić go, by czekał. Kto dyktuje rytm mowy? Dyktuje rytm umysłu przeciwnika. Głos, który rozkazuje, nigdy nie rywalizuje. Nie stara się być głośniejszy. On staje się nieunikniony. Cisza przed słowem jest najcięższą bronią. Napina powietrze. Pożera drugiego w oczekiwaniu. A gdy zdanie wreszcie pada, cios był już dawno przygotowany. Oddech to wewnętrzne terytorium. Kto panuje nad powietrzem, panuje nad własnym światem. Powietrze reguluje hormony. Spokój oczyszcza umysł. Gdy wróg dusi się w lęku, oddech to niewidzialny miecz. Niewidoczny, lecz decyduje, kto przetrwa. Oddychać wolno to manipulować czasem. To spowalniać przestrzeń, którą inni uważali za szybką. Gdy twój oddech nie zdradza pośpiechu, jesteś odporny na cudzą presję. Najdłuższa wojna zawsze sprzyja temu, kto potrafi czekać. I tylko ten oddycha naprawdę. Kto już zrozumiał, że czas nie jest wrogiem, lecz sojusznikiem. Instynkt wroga jest prosty. Sprowokować odruch. Jeśli atakuje, a ty oddajesz, wciąż on kontroluje grę. Rozbite lustro to strategia. Nie oddawać oczekiwanego obrazu. Kto krzyczy, chce krzyków. Kto poniża, chce reakcji. Gdy nic nie dajesz, tonie we własnym echu. Cisza to nie brak. To subtelna przemoc. Rozkłada przeciwnika, bo zmusza go walczyć z pustką. Panować nad cudzym gniewem. To nie odpowiadać. To pozwolić, by spalił właściciela. Aż ten błaga o odbicie, które nigdy nie nadejdzie. Zamknięty umysł to niewidzialny mur. Kto się nie odsłania, pozostaje niezgłębiony. Być nieodgadnionym to wzbudzać lęk. Nie wiedzieć, co myślisz, zmusza wroga do wyobrażania sobie najgorszego. A każda wyobraźnia przesadza. Niewidzialny sejf nie tylko chroni emocje. On mnoży plotki.
Brak sygnałów rodzi tysiąc interpretacji. Każda błędna interpretacja to cios mniej, który musisz zadać. Kto jest zagadką, kontroluje planszę. Strach rodzi się nie z tego, co pokazane, lecz z tego, czego nigdy nie da się pojąć. Czas jest trucizną lub antidotum, zależnie od tego, kto trzyma kielich. Pośpiech rodzi błędy. Błędy tworzą pęknięcia. A czas potrzebuje tylko jednego pęknięcia, by runęły całe zamki. Czekać to niebierność. To niewidzialny nacisk. Podczas gdy drugi się wyczerpuje, ty zachowujesz energię. W długiej grze wygrywa ten, kto wie, że cierpliwość to nie bezczynność. To ukryte przygotowanie. Na moment nieuniknione. Atak frontalny to hałas. Każdy się go spodziewa. Każdy się przed nim broni. Prawdziwa siła tkwi w niewidzialnym, w szczególe pomijanym, w ślepym punkcie bez straży. Gdy patrzą na uzbrojoną rękę, uderzasz z cienia. Gdy bronią oczywistości, sadzisz nieuniknione. Niewidzialny cel nie musi upaść dziś. Musi być jedynie zaznaczony. Prędzej czy później. Każdy zamek ma swoją szczelinę. Twardość pęka. Płynność kształtuje. Woda nie walczy o przestrzeń. Ona ją zajmuje. Nie musi zwyciężyć teraz. Zwycięża zawsze. Bo nigdy nie ustaje. Kamień opiera się, aż pęknie. Woda ustępuje, aż panuje. Kto twardnieje za bardzo, niesie własny wyrok. Kto się dostosowuje, nie tracąc istoty, przenika wszędzie, pozostając nietknięty. Pole bitwy zawsze kończy się puste. Nie wygrywa ten, kto krzyczał głośniej. Nie wygrywa ten, kto zranił mocniej. Wygrywa ten, kto pozostał cały. Większość upada pod własnym ciężarem. Jedni przez gniew, inni przez pośpiech, inni przez potrzebę dowodu. Ostatnia sala należy do chłodu. To on zbiera szczątki. To on buduje, gdy inni już się zniszczyli.
To nie jest gra o oklaski. To gra o przetrwanie. Nie ma chóru dla wytrwałych. Jest cisza. I w tej ciszy tkwi zwycięstwo. Kto znosi ciężar czekania, wygrywa bez biegu. Kto nosi lód w piersi, idzie pewnie, podczas gdy inni płoną od środka. Chłód się nie zapowiada. On jest stałą obecnością. Spokój się nie żegna. On znika. A w śladzie po nim świat rozumie, kto panował. Puls z marmuru nie przyspiesza. On wyznacza rytm. Nie dlatego, że musi dowodzić siły, lecz dlatego, że już jest siłą.